Panie i panowie, przed nami najważniejsze starcia dzisiejszego wieczoru i gali fen 24 na warszawskim Torwarze, ale już teraz proszę zarezerwować sobie termin kolejnej gali. fen 25, 15 czerwca, Amfiteatr w Ostródzie, tam w karcie walk. Starcie, które już teraz mamy przyjemność Państwu zaprezentować oraz zapowiedzieć. Pięknie wyglądające i walczące panie już dziś w klatce fen. Katarzyna Lubońska! Oraz jej przeciwniczka Izabela Badurek! 15 czerwca, fen 25, Ostróda, Amfiteatr, starcie Katarzyna Lubońska kontra Izabela Badurek.